Dzisiaj rozpoczęły się zawody o Mistrzostwo Polski, czyli 43. Mistrzostwa Polskiego Związku Łowieckiego w strzelaniach myśliwskich w klasie powszechnej. Jest to klasa powszechna stanowi jakby zaplecze dla najlepszych strzelców, którzy już osiągnęli klasę mistrzowską, a więc osiągnęli wynik 400 punktów na 500 możliwych w sześcioboju myśliwskim. I dzisiaj uczestniczą 43 reprezentacje z okręgów Polskiego Związku Łowieckiego z całego kraju. Są to reprezentacje trzyosobowe, wyłonione po zawodach okręgowych w poszczególnych okręgach Polskiego Związku Łowieckiego. Dzisiaj wybieramy, czy po dwóch dniach zawodów będzie mistrz Polski w klasie powszechnej i najlepsza drużyna.
Jakie konkurencje?
Sześciobój myśliwski składa się z sześciu konkurencji. Są to przeloty, trap, skit i strzelanie do sylwetki biegnącego zająca, a więc jest to strzelanie ze śrutu oraz dwie konkurencje kulowe, makieta dzik w przebiegu oraz makieta lisa i rogacza. Są to strzały do sylwetek stojących.
Dziękuję bardzo. Jeszcze.
Bogusław Chłont, prezes Okręgowej Rady Łowieckiej w Bydgoszczy.